Well, well, it's the big show. Yes, it's a big bad show tonight, dog. Yeah, it's the big
Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was w życiu po show. Tutaj mamy dom Maksymiliana i Laury. Jesteśmy właśnie u nich, zatoczyliśmy pełne koło. Co się u nich działo przez ten czas, słuchajcie? Na pewno głównym takim wydarzeniem, najbardziej ważnym jest to, że się zaręczyli, planują ślub. I dzisiaj, słuchajcie, będzie ich ślub. Dzisiaj najważniejszy dzień w ich życiu. Tutaj widzę, że Laura już po prostu się wzruszyła i chce płakać ze szczęścia. Max ma taki głupkowaty <laughs> uśmiech na twarzy. Pewnie się cieszy, że wreszcie będzie miał Laurę tylko i wyłącznie dla siebie. Co bardzo ciekawe, tutaj w jego relacjach zauważyłam, że bardzo nie lubi Ramony i też bardzo popsuły mu się relacje z Klaudią, więc nie wiem, czy obie panie dzisiaj przyjdą na ślub, a miałam taki plan, żeby właśnie zaprosić wszystkich, których znamy z show. E, także no zobaczymy. Planuj wydarzenie towarzyskie, tak, będziemy planować, słuchajcie. E, tutaj już mają suknie ślubne, od razu mówię, że suknia ślubna Laury Flirciary jest dość nietypowa, mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo bardzo mi się właśnie podobała, jest taka oryginalna, jeśli chodzi o suknię ślubną. Właściwie można też ją nazwać balową tak naprawdę. Wesele. Okej. Dobra, planujemy to wydarzenie towarzyskie, bierzemy wesele, wiadomo. Tak, nowożeńcy, goście. O, tutaj będzie dużo gości. Tak, na pewno Lilianna, na pewno Klaudia, Afrodyta. Weźmiemy Ramonę, Klarę, Maję, Julię. Słuchajcie, mam nadzieję, że nikogo, nikogo, nikogo nie pominęłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No dziewczyny z show są wszystkie. Nie wiem, zaproszę też Bellę Ćwir, bo ją znamy. I Jakuba Szpilkę, bo też go znamy dość dobrze. Dobra, żeby troszkę tych gości <laughs> było, w końcu to wesele. Żywieniowca też sobie wezmę. Wow, okej. Może y, lepiej jednak Łucję wziąć. Nie będziemy tutaj dziewczyn jeszcze targać, żeby nam gotowały. Miksologa też weźmiemy. O, myślę, że Zoe jest taka reprezentacyjna. Muzyka też bym chciała jednego. Dobra. Mamy full wypas, słuchajcie, weselicho. Rezydencja, nie, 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 nie. Ja mam tutaj taką katedrę, słuchajcie, i ja właśnie w tej katedrze bym chciała to zrobić. Ale co, nie mogę? Hmm.
No właśnie, o to mi chodziło, słuchajcie, tu jest nasza katedra w Newcrest i tutaj będzie nasz ślub. Jedziemy, jestem bardzo ciekawa, czy wszyscy przyjdą, słuchajcie. I w ogóle jak przebiegnie ta ceremonia, bo zazwyczaj te moje śluby to są takie nieudane, więc mam nadzieję, że tutaj wszystko potoczy się bardzo dobrze. Moi drodzy, możemy zobaczyć, kto już przybył na ślub. Jest Ramona, jest Klaudia, która zerka tutaj na kawalera, jest Liliana, <laughs> która dostała wytrzeszczu, jest też Klara, która ma bardzo dziwną minę, no i jest Afrodyta, która chyba nie czuje się tutaj najlepiej i myślę, że chciałaby bardzo, bardzo, żeby teraz był przy niej Robert, e, Boże, Norbert, Robert, Norbert, no. <laughs> Tak czy siak, widzę, że tutaj niezbyt dobrze właśnie się czuje, tak dziwnie stoi. Nie ma jeszcze wszystkich gości, także spróbujemy tutaj zagadać, porozmawiamy z Klaudią, może podziękujemy jej też za przybycie. Natomiast kawaler no też mógłby tutaj zagadać może do Afrodyty. Nie wiem, czy ona chciałaby tej rozmowy tak naprawdę, ale zamienimy tutaj parę słów ze wszystkimi dziewczynami, które przyszły, z Lilianną oczywiście też. O, jest tutaj opcja podziękuję za przybycie. Hmm, przynajmniej była przed chwilą. Okej. Dziewczyny gdzieś sobie idą. Myślę, że tutaj będą teraz wchodzić na teren tej katedry. Jak widzicie, kawaler jest bardzo elegancki w swoim smokingu. O, idzie Julia, fajnie, że przyszła. No a Laura ma taką nietypową kreację ślubną, słuchajcie, bardzo nietypową, ale myślę z drugiej strony, że w jej stylu. Tutaj pewnie teraz e, <laughs> Laura opowiada Klaudii, jakim to wspaniałym mężczyzną jest jej przyszły mąż. Okej, widzę, że dziewczyny tutaj się przechadzają po terenie tej katedry. Tutaj też jest pełno ludzi, których nawet nie zaprosiliśmy, ale widzę, że nasz ślub przyciągnął tutaj rzeszę po prostu, słuchajcie, różnych osób. Tak wygląda ta katedra i ja już Wam pokażę, od kogo ją sobie pobrałam. Przypomnę pewnie. Tutaj jest katedra. Macie osobę, która ją stworzyła. Jest no, dość przestronna, jest tutaj troszkę miejsca. Tylko jeżeli planujecie mieć żywieniowca, ja zrobiłam tutaj taki, powiedzmy, mały aneks kuchenny, żeby to jakoś wyglądało i żebyśmy mieli sort, chociaż nie wiem, czy go będziemy mieć, to już po prostu jest siła wyższa. Tutaj mamy bardzo fajny łuk weselny. <laughs> Tutaj też jakiś posąg. No fajnie to wygląda. Jest dość przytulnie, mamy też um, dużo miejsca na dworze, co było dla mnie mega ważne. Jest też auto, którym przyjechaliśmy tutaj do ślubu. Jest Maja, siemanko. Cześć Maju. O kurczę, Maja jest bardzo smutna i przybita. Nie ma z tobą Jakuba. O kurczę, a może znowu się pokłócili? Mam nadzieję, że nie, słuchajcie. Poznamy ją. I co jeszcze? Poprawimy jej humor.
Po prostu troszkę z nią pogadamy. O, kawaler rozmawia ze swoimi dawnymi miłościami. Mam nadzieję, że Laura nie jest tutaj zazdrosna. <laughs> Okej. Nie wiem, czemu nam się tutaj ikonki nie wyświetlają. O, teraz pojawiła się Maja. Troszkę właśnie sobie porozmawiamy. O, musimy się też pocałować z naszym kawalerem. Dobra, skończ z tą Klaudią już gadać. Wiem, że Klaudia teraz ma bardzo dużo ciekawych rzeczy do opowiedzenia. Zobaczmy, co tam u Mai słychać. Słuchajcie. To jest Klara. Też moglibyśmy tutaj do niej zagadać. Julia jest, rozmawia teraz z Ramoną. Spoko. Moglibyśmy do niej powiedzieć tutaj, do niej powiedzieć, moglibyśmy powiedzieć jej cześć przynajmniej. No myślę, że byłoby miło. Dobra, musimy znaleźć też naszego kawalera. On musiałby tutaj przyjść i nas pocałować. <laughs> Widzę, że na razie jest zbyt zajęty po prostu. O, Laura chyba usiadła przy barze, tak. Rozmawia tutaj z dziewczynami, fajnie. Przyszła też Bella. Nie wiem, skąd ją znamy, ale znamy ją. Wiecie, no jesteśmy też dość tutaj zamożną rodziną. Wszystkie zamożne rodziny <laughs> w tym mieście trzymają się razem, więc myślę, że stąd właśnie ją znamy. Dobra, kawaler, chodź tutaj, bo tak będziesz gadać tam w nieskończoność. Ja w ogóle myślę, że kawaler to jest taki rozgadany typ, że on bardzo lubi sobie tutaj pogadać, szczególnie z dziewczynami. <laughs> Jak widzicie, po prostu aż zrobię mu tutaj zdjęcie. Klara, tak cię niewyraźnie tutaj będzie widać, ale myślę, że każdy się zorientuje, że to ty jesteś. Dobra, zdjęcie jest, słuchajcie. Gdzie jest ta nasza Laura? Mam nadzieję, że ten pocałunek tutaj żadnej takiej wielkiej, że tak powiem, sensacji nie wywoła i nikomu bardzo serca nie złamie, bo pamiętajmy, że kawaler dalej ma te takie różowe paski romantyzmu z innymi simkami. Także podejdziemy sobie do niego i na pewno go teraz pocałujemy. O. Pocałujemy go. Mamy tutaj mało tych rzeczy wypełnionych, słuchajcie, ale... O! Maju! Ach, okej. Myślałam, że jesteś tutaj szczęśliwa z Jakubem, no ale nie ma go przy tobie, więc widzę, że wykorzystałaś tutaj szansę, żeby pocałować Maxa w policzek. No w sumie taki pocałunek w policzek, no jakiś taki niewinny jest dość, więc myślę, że tutaj nie będzie jakiegoś wielkiego problemu.
No, całujta się. Buzi, buzi. O, i Maja. I Maja po prostu depresja. Wścieka się znowu. Tutaj dziewczyny też się wściekają inne. Ale słuchajcie, no już jest po show. Wiecie, kto wygrał. Kawaler jest ze swoją przyszłą żoną. Właściwie już za chwilę nie będzie kawalerem, o matko! Dobra, bierzemy ślub, moi drodzy, bo to jest nasz cel główny. Nawet Afrodyta się wkurzyła na nas. Dziewczyny, no, dziewczyny, nie, no wyluzujcie. O, patrzcie, mamy muzyka, który bardzo cicho gra, ale coś tam sobie brzdęgoli. Um, czy my możemy wziąć ten ślub? Przepraszam bardzo. Byłoby miło, gdyby tutaj wszyscy się zebrali i nas obserwowali, byłoby naprawdę fantastycznie. O, o jejciu, jaki całus słodki. Okej. Dobra, chodźcie, później trzeba coś zjeść. Nie wiem, czy my będziemy mieć ten tort, czy nie. Chyba się go nie doczekamy, słuchajcie. Wiem, że nasza pani tutaj od gotowania przyszła. O, Laura, Boże Laura, Maja ze zwieszoną głową oczywiście tutaj ociera łzy. O, patrzcie, wszyscy tutaj przyszli nas obserwować. <laughs> Zaraz Afrodyta nam się tutaj zesika, no i poszła. O, Klaudia tak samo. Co robi Maja? Dlaczego ona tak blisko stoi? Jakby była druhną Laury. No ale Laura nie ma druhny tutaj. Tak stoi blisko, ale nie chce na to patrzeć. Nie wiem, no strasznie jest smutna. Widać jednak, że to, że stare uczucie chyba nie rdzewieje. Dobra, poślubiliśmy naszą wybrankę, więc spoko. O, tutaj dziewczyny przynajmniej się cieszą, przynajmniej chyba Ramona się cieszy z tego wszystkiego. Dobra, spróbujmy teraz może... Kurczę, nie mamy tortu. Czy mamy tort? Zrobił ktoś tort? Ja. Ja. Jak sobie sami nie zrobimy, kurde, to chyba nam nikt nie zrobi. Laura, ja wiem, to jest twój wielki dzień. Jesteś w sukni ślubnej, ale kurde, gdyby udało ci się zrobić tort, to powiem ci, że byłoby rewelacyjnie. A czemu nie możemy nic ten, nic upiec, nic ugotować? Brak dostępnej lodówki. Aha, aha. No w sumie to jest racja, słuchajcie. To może dlatego nikt nam tortu nie zrobił. Ale nie będziemy już czekać tutaj na łaskę i nie łaskę innych. Weźmiemy sobie lodówę. Proszę bardzo, jest lodówa, jest impreza. Chodź, moja droga, zrób torcik. Proszę cię, będziemy mieli w ogóle gdzie ten tort postawić? To jest inna kwestia. Są jakieś w sumie, są jakieś w sumie stoliki.
Czy, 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 gotuj. Jaki tort sobie zrobimy? Chciałabym jakiś ładny, białe ciasto możemy tylko zrobić. Ono będzie takie reprezentacyjne chyba najbardziej. A, dobra. Nie gadamy już z tą panią, moja droga, tylko robimy torcik. Chciałabym mieć fajny tort weselny. Może tutaj uda się go postawić. Zobaczymy zresztą. E, kawaler, gdzie ty jesteś? Cel główny, weź ślub. No to chyba wzięliśmy, nie? Ten ślub. <laughs> Dlaczego nam tutaj pisze, że nie wzięliśmy? Kiedy wzięliśmy? Hmm. Dobra, okej, mniejsza z tym. Dziwny, dziwny ten pasek, dobra. Kawaler, ty czekasz na drinka? Tutaj coś rozmawiasz, widzę, z dziewczynami. Straszny tłok przy barze, słuchajcie, trzeba było jeszcze jeden bar postawić. Wszyscy zamawiają chipsy. No, wyżerki dobrej to na tym weselu nie ma. Kawaler, ty co? Idziesz e, pomagać tutaj? Pani kelnerce? Właściwie barmance? Jak tam Laura sobie radzi? O kurczę, Maja do niej przyszła. Uhu! Maja jest dzisiaj jakaś dziwna, po prostu <laughs> zaczynam się jej bać. Tak stoi i patrzy na nas, no. Kobieto, idź sobie. Musimy tort zrobić, bo <laughs> nikt nam nie chce zrobić niestety. Dobra, polazła. Było trochę tutaj grozy. Moim zdaniem świetnie Laura wygląda w tej sukience. Wiem, że może wielu z Wam tam nie przypadnie do gustu i tak dalej. Generalnie ja też nie lubię jakichś udziwnionych sukni ślubnych i, i tak lubię właśnie białe te kreacje, takie właśnie typowe i tradycyjne. Natomiast do niej mi to bardzo pasowało. Nie wiem dlaczego, także właśnie taki strój jej wybrałam. No, moja droga, będzie ten tort dzisiaj? Poproszę o torcik. Nie wiem, co z tym ślubem. Czemu nam tego nie zaliczyło? Może jakiś bug. Gdzie niesiesz tort? Żeby Maja tylko go nam nie popsuła, bo ona jest do tego zdolna <laughs> dzisiaj chyba. E, dobra. Mm, o, figurka weselna. Max, chodź tu. Kawalerze, już nie jesteś kawalerem. Proszę tu podejść. I... Hmm, czemu nie możemy wziąć kawałka? Um, no dobrze, on, on jest panem młodym, więc o co chodzi? Pokrój tort weselny, tak. Maja, dość tej depresji. Jesteś z Jakubem, weź się ogarnij. Ciup, i nagle mam złoty medal. Dobra, spoko. <laughs> Się kłócić nie będę. Toście pokroili ten tort? Także jakoś, nie wiem, nic nie zauważyłam.
Brzuszek boli, co? Może ciasto było niedopieczone. To jedz. Idź najpierw do kibelka, a później jedz. Max, co ty potrzebujesz? Weź kawałek. Coś się tutaj baguje mi dzisiaj ta gra. Słuchajcie, weź kawałek, Max. Zapadł wieczór. Bardzo lubię taki klimat właśnie tutaj w Simach, jak zapada wieczór. I kiedy dojdzie jakiś tutaj dodatek pogodowy, to naprawdę będzie fajnie. Nie wiem, ale to mi się kojarzy po prostu z takim spokojnym, naprawdę letnim wieczorem, słuchajcie. Uwielbiam takie, gdzie na przykład jest woda, gdzie słuchać jakiś szum, wiatr w ogóle, nie wiem, w oddali jakieś żaby. To jest tak strasznie klimatyczne. O, kawaler sobie jest gośćmi. Widzę, że ta kobieta mu tutaj do gustu nie przypadła. Ojejciu, to jest nasz ślub, weź wyluzuj, dziewczyno. A my tutaj jesteśmy najważniejsi. Laura chodzi z uśmiechem po prostu od ucha do ucha. Widzę, że tutaj wreszcie czuje bluesa na sto procent. Kawaler jest jej, właściwie już nie kawaler, tylko mąż. Także niczego nie musi się obawiać. Natomiast Maja naprawdę <laughs> mnie tutaj niepokoi. Ona chyba najbardziej przeżyła ten ślub, tutaj widzę. No bo tak, Klaudia coś się tam powkurzała na kawalera, jak go zobaczyła, Afrodyta też, ale generalnie go olały. A ona tutaj widzę, no, że ciężko to przeżywa. Nie mówiąc już o Lilianie, którą, której w ogóle to nie ruszyło. <laughs> Tam gdzieś sobie pląsa tańczy. W ogóle, fu, kawaler, jaki kawaler, jakie show. Jestem z Donem. Po prostu kąpiemy się codziennie w wannie, jest super. Chill out. A ty? Kędziorek, idź do pianina grać. Nie po to ci płacimy, żebyś stał nad nami tutaj. O, fajnie. <laughs> Ramona się cieszy. Pewnie sobie myśli, yes! Yes! To wreszcie pozbyłam się Maxa, już naprawdę. <laughs> O, tutaj Laura tańczy, nie, Boże, Klara tańczy. A, a Maja tak obserwuje, w sumie nie wie, do której grupy się przyłączyć. A gdzie jest Afrodyta? I, i... A tu już sobie siedzi. Fajnie, dobra. Julia? Julia chyba poszła już, słuchajcie, ona ma małe dzieci w domu, także w sumie jej się nie dziwię. Zobaczmy, czy jeszcze tutaj kogoś nie ma, czy ktoś czasem nie został, albo gdzieś się nie zagubił. Nie, ale nie ma nikogo. Impreza powoli, słuchajcie, się wykrusza. Przynajmniej tak mi się wydaje. A jej, Julia jest jeszcze! Tutaj dziewczyny tak się zebrały, żeby jeszcze tak trochę popatrzeć na kawalera. Maja zdecydowanie chce oddychać tym samym powietrzem, bo się tak tutaj przykleja do nas co chwilę. Fajnie by było, wiecie co, jeszcze sobie potańczyć.
Hmm. Potańczymy sobie, może niekoniecznie z Ramoną, ale fajnie by było zatańczyć z mężem. Szkoda, że tutaj nie ma takiej opcji, że możemy, wiecie, tak tańczyć jakoś tak bardziej, no nie wiem, wytwornie czy coś takiego. Idź do domu, zmień strój, nie, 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 nie. Chcę zatańczyć z moim mężem, moi drodzy. O, dlaczego nie mam takiej opcji? O, jest. No fajnie, dobra. Dostaliśmy nagrodę za piękne wesele. O matko, kawaler, ciebie tutaj znowu jakaś kobieta dopadła. Właściwie nie kawaler. Czemu ja ciągle na niego mówię kawaler? Hmm. Z przyzwyczajenia zapewne. O, przyszła pani żywieniowiec. Szkoda, że nie zrobiłaś nam tortu, wiesz? Okej, okej, okej. Słuchajcie, już się zrobiła dwudziesta trzecia w Simach. No naprawdę, jak ten czas leci. Jeju, Maja, już bliżej nas nie możesz być. Odpuść. Patrzcie, jak ona tylko zerka tutaj kątem oka na kawalera. Laura się już niczym nie przejmuje, bo go usidliła. Także jest spokojna. Reszta dziewczyn też się bawi. Słuchajcie, wszyscy tańczą. Impreza właściwie się rozkręca, mimo że się zrobiło późno. Na początku, no wiadomo, było tak niebrawo i dziwnie, bo wszyscy się spotkali w takim szerszym gronie. O kurde, Liliana będzie grać, aż się boję. Liliana, tylko, tylko proszę cię, powiedz, że dałaś im jakiś ładny wazon. Nie mów, że ta gra na pianinie będzie twoim prezentem. Albo po prostu tylko sobie usiadła tutaj. No, gada sobie z Afrodytą. Super. No okej, dobra. Chyba będziemy już kończyć. Słuchajcie, tutaj ten wieczór. Kawaler z Laurą, kawaler z Laurą. Mhm. Max z Laurą mają jeszcze swoje plany na ten wieczór, w związku z tym, jako nowożeńcy, no wiem, może to niedobrze w naszej kulturze, że opuszczają imprezę jako pierwsi, ale słuchajcie, mają bardzo ważne plany, więc widzimy się w domu. Słuchajcie, moi drodzy, zostawiliśmy gości, żeby wymknąć się do domu, spędzić ze sobą, posłuchajcie, namiętną noc tutaj poślubną. Otóż tak, pocałujemy naszą żonę, słuchajcie, i oczywiście postaramy się o dziecko. Taki jest mój niecny plan dzisiaj. <laughs> Laura się ucieszyła, słuchajcie, aż podskoczyła. Będę tutaj śledzić moich simów. Przyspieszę im trochę czas. Jestem bardzo ciekawa, słuchajcie, czy Laura zajdzie w ciążę. Mam nadzieję, że tak. Na razie chyba nie będę im zmieniać tego domu. W ogóle ten dom jest dość pojemny, więc nawet jeśli im się dziecko urodzi, to spokojnie powinni dać tutaj radę. Więc na razie tego domu wydaje mi się, że nie muszą zmieniać. O, Laura jest trochę padnięta. Nie dziwię się, pewnie miała niewygodne buty, słuchajcie. Ulala.
Dobra, stawiam na to, że ona jednak będzie w ciąży, przynajmniej jestem tak optymistycznie tutaj nastawiona. Czy my u góry to mamy kibelek? Jest. Dobra, zaraz wykonamy test ciążowy, słuchajcie. Kawaler, coś ty tak wyskoczył z tego łóżka. Dobra, zrób test ciążowy. Jestem też bardzo ciekawa, słuchajcie, co im się urodzi. Tak, tak, wiem, jesteś zmęczona. <laughs> Okej. O, super. Laura jest w ciąży. Słuchajcie, idzie teraz powiedzieć kawalerowi. Nie wiem, gdzie się... Boże, kawalerowi. No, już po prostu on zawsze dla mnie będzie kawalerem chyba. Idzie powiedzieć Maxowi.
Tevene Ofris?
Okej, przez chwilę wyglądał, jakby miał się rozpłakać, ale zakładam, że to chyba ze szczęścia. Słuchajcie, Laura jest w ciąży, e, nasz kawaler nie jest już kawalerem, a Laura przez chwilę była bez włosów. O, i jest jej niedobrze. E, widzieliście, jak ułożyło się życie wszystkich simek. E, jednak to nie jest ostatni odcinek. E, ostatnim odcinkiem będzie kolejny, gdzie w jednym właśnie filmie pokażę Wam jeszcze raz, jak wszystko się tutaj poukładało. Jest troszkę może jeszcze niewyjaśnionych sytuacji, także już tak naprawdę zobaczycie, jak żyją ci simowie po tym show. I tak jak mówię, oprócz tego odcinka będzie jeszcze jeden, także zapraszam na niego bardzo serdecznie. Trzymajcie się i pa pa!